Czołem wszystkim, ja jestem Dixu, a teraz oglądacie Zergowy Tydzień, w którym staram się ogarnąć moją nową rasę, czyli Zerga. E, po raz pierwszy gram Zergiem, nigdy wcześniej nie ladderowałem, nigdy wcześniej nie grałem. Teraz spróbuję to nadrobić. E, dzisiaj na razie jeszcze mojego laddera nie zobaczycie. E, pewnie jutro zacznę grać. Na razie jeszcze ogarniam buildy. Z V Z już wam pokazywałem, będę grał mutaliski z zerglingami, natomiast w Z V T też sobie wynalazłem coś prostego, czyli po prostu zrobię Baneling Busta Terranowi. Prosty, śliczny, ładny i sympatyczny all-in. Takie coś będę grał i dzisiaj właśnie nie będę kopiował tego builda od kogoś innego, bo uważam, że spokojnie samemu jestem w stanie ogarnąć taki build i zrobić. I wam też polecam samemu ogarniać jakieś swoje buildy, chociaż jeden ze swoich buildów dobrze by było mieć własny, bo po prostu satysfakcja dużo większa jest, jeśli wygracie swoim buildem, a nie jakimś e, retowym, czy jakimś, nie wiem, <laughs> soulkey'owym albo Stefanowym. Dużo fajniej wygrać swoim buildem. No i frajda przy robieniu builda też jest przednia, można się trochę nauczyć, więc polecam. Już tak robiłem z Protosem, teraz spróbuję z Zergiem. Myślę, że ten build będzie dosyć prosty. Zrobię go też na podstawie otwarcia, które już umiem, czyli będę zaczynał od haczy, więc powinno pójść dosyć gładko, mam nadzieję. Zobaczymy. Widzę, że Stefano, no na razie w-, oczywiście oglądam jakiegoś innego replaya Z V T. Zanim zacznę robić builda, to jest mój pierwszy etap. Zwykle właśnie najpierw przyglądam się, co robi mój przeciwnik, co standardowi teranie robią i pod tym kątem staram się tworzyć builda, także postaram się dostosować do Reaperów, do jakichś pushów, do min, do Helionów w odpowiednich minutach i na ten moment mieć obronę albo scout, który pomoże mi powiedzieć o tym, co robi Terran w danym momencie. Mm, widzę, że pierwszego owka Stefano wysyła tutaj jakoś dziwnie bokiem. Nie wiem czemu nie środkiem, nie mam pojęcia. Ja pewnie będę wysyłał środkiem, żeby sprawdzić jak najszybciej, czy Terran bierze drugą bazę. Eee, no, co my tu mamy? O, fajnie. Eee, Lucifron. O, proszę, paseczek jest. Lucifron zaczyna od Reapera, więc już będę miał pierwszy timing do zanotowania, kiedy Reaper jest w mojej bazie. Postaram się na to przygotować.
Mm, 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 Reaper dąży do bazy. Jak dobiegnie, zanotujemy to sobie. Eee, znaczy, ogarnianiem builda na Protossa za bardzo was nie będę już męczył, bo uważam, że starczy tych buildów, trzeba będzie coś pograć. Więc następne replaye, następne filmiki, które wrzucę na YouTube, już będą na ladderze. Cieszycie się? Mam nadzieję, że tak. Ja się cieszę. Nie mogę się doczekać, jak zostanę skopany przez brązów <laughs> na amerykańskim serwerze. Dlaczego otworzyłem notatnika? Po to, żeby zapisać Terran timing. Pierwszy, co może mi zrobić Reaper w mainie, może wskoczyć w czwartej dziesięć, tak jak wskoczył tutaj Stefanowi. mister Stefan sobie dosyć dobrze poradził, bo miał zerglingi. Więc warto by było też sobie zrobić jakieś zerglingi, żeby przytrzymać Reapera na tyle czasu, żeby zrobiła się Queenka. Także fajny pomysł. Może podkradnę. No i tyle. E, Reapery pojawiły się dwa od Lucifrona i więcej już nie. E, zamiast tego pojawia się reaktor i faktorka, więc domyślam się, że będą heliony. O, widzę, że Lucifron dosyć greedy tu sobie zagrywa. Dodatkowe dwa command centery. Greedy, greedy strasznie. Mam nadzieję, że też będą mi się zdarzać tacy terranie, bo na takich najłatwiej alien wchodzi. W ogóle na graczy, którzy grają greedy. Fajnie jest alinować. Mój Overlord ciągle nie byłby w stanie zauważać ekspansji, więc na ten timing też zwrócę uwagę. Command Center się tworzy, więc myślę, że jakoś koło szóstej trzydzieści będę widział ekspansję. Heliony. Pierwsze Heliony wyskoczą w szóstej. Lucifron woli sobie pozbierać jakąś solidną ilość, zanim wyskoczy. Mikro, mikro i synu. Stefano decyduje się oczywiście na standardową grę, dorzuca kolejne gazy, Evolution Chambery, trzecią bazę i posługuje się trzema queenami do obrony, a potem tego queena na pewno przeniesie do haczy. Na razie zużywa jego energię właśnie na Cryptomory. Ja tego nie będę robił, ja się będę bronił lingami, które mi się przydadzą potem do busta. Hmm, myślę, że spokojnie, o już sześć helionów się pojawia, spokojnie gdyby te cztery heliony wysłał Lucifron już po zbudowaniu do mojej bazy, dotarłyby w siódmej minucie. On wolał zaczekać na sześć, dlatego będzie tu trochę później.
Ale on się leni z tymi helionami swoimi. No już, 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 już. Wleką się. Dobra. No i powiedzmy, że są u mnie heliony. Teraz siódma czterdzieści pięć. Ale mogłyby być wcześniej, tak jak mówiłem, więc zanotujemy to sobie tak. cztery, nie cztery. No więc heliony pojawiają się w siódmej, siódma czterdzieści pięć. O, jeszcze troszeczkę przegapiłem tutaj. Kiedy pojawiła się ekspansja? Obstawiałem, że szósta trzydzieści. No i mniej więcej tyle. szósta czterdzieści. No, zrobimy, żeby było po kolei. No i super. Ta baza troszeczkę później będzie pewnie gdzieś na dziesiątą. Do obrony są dwa supply. Myślę, że spokojnie można byłoby je rozwalić bane'ami. I... Hmm, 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 hmm. I w zasadzie akurat mój atak powinien się wpasować mniej więcej na ten haraż helionów, żeby je zaskoczyć, zas-, e, okrążyć je za pomocą zerglingów i zniszczyć i pozostawić Terrana bez obrony na mój all-in, który powinien natychmiast po zniszczeniu helionów pójść. Także myślę, że mogę skończyć analizować, bo teraz będę atakował. Dwa mariny do obrony. Super by było, gdyby na ladderze też się taka sytuacja trafiła. Mhm. Dosyć cienki wall. Oczywiście e, na pewno Lucifron, gdyby oberwał teraz all-ina, podniósłby swoją bazę i przeniósł z powrotem, więc ja bym jej na pewno nie ubił. Więc e, zniszczenie tych S C V to byłoby troszeczkę za mało, żeby wygrać, e, żeby wygrać tym all-inem, gdyby tutaj pojawiły się trzy komandy, więc muszę się muszę się jeszcze wbijać do maina. Na pewno samo przebicie się do naturala nie wystarczy. Ewentualnie z tą strategią mógłbym przerobić tak, że wbijam się do naturala, kontejnuję terrana i w tym czasie samemu ekspię. I zajmuję gazy i przechodzę w mutaliski. Na razie będę tylko i wyłącznie allinował, potem się zastanowię nad tym, jak rozwinąć swoją grę w stronę makro. Robiłem już tak, grając na Terrana Protosem. Najpierw allinowałem Kolosusami, potem postanowiłem zamiast tego brać trzecią bazę i techować Templary.
Także myślę, że podobnie będzie tutaj. No i teraz spróbuję zagrać z kompem i wykorzystać tą wiedzę notatnikową, timingową, którą właśnie zdobyłem. Odpalamy mapkę, a powiedzmy Bel'Shir. Create i... No już grałem niedawno z Zergiem, jest ustawiony. A niech będzie medium, boję się silniejszego. Jeszcze mnie zniszczy na antenie, a tego bym nie chciał. Musiałbym od nowa nagrywać filmik, bo przecież wam nie pokażę, jak przegrywam z kompem. W życiu. Nie ma mowy. I ładowanko. No i co? Na początku zagram moje otwarcie standardowe z dwóch haczy, to co na zerga, a potem spróbuję się, spróbuję wyimprowizować, jak zrobić tego Baneling, ten Baneling Nest, moje lingi i postawić obronę z lingów akurat na siódmą minutę, kiedy te heliony mogą wpaść. Żadnymi owkami nie będę się tutaj przejmował, żeby za bardzo tutaj się nie pogubić w budowaniu, bo budowanie teraz jest najważniejsze, żeby tu nic nie schrzanić i żebym nie musiał powtarzać. Owek, dronki. I z tego co pamiętam, ten Reaper pojawił się w czwartej dziesięć, więc Queeny wypadałoby mieć na czwartą dwadzieścia, powiedzmy. Zobaczymy. I na pewno przydałoby się też parę lingów, żeby pogonić te Reapery. Buduję do piętnastu dronek, potem stopuję i robię hacze. No już, larwo, wyskakuj, wyskakuj. Jest. Teraz czekamy jakieś sto siedemdziesiąt minerałów. No powiedzmy teraz. Coś mi się wydaje, że za późno tą dronkę wysłałem, jak myślicie? I za późno. Kicha. Lubię, jak jest na styk. Następna dronka, ekstraktor, bo czemu nie? Potrzebujemy na Bane, potrzebujemy na Speeda. Trochę potrzebujemy minerałów. Hmm, zwykle robię szesnasty pool. Teraz może troszeczkę wcześniej tego poola zrobię. Boję się tych Reaperów. Zrobimy teraz.
Owka też troszeczkę wcześniej zrobiłem niż zwykle. Eee, Marine. Nie chcę stracić teraz owka. Uff, nie goni mnie. Nie będę musiał zaczynać od nowa.
We require more minerals.
I teraz przebiegłyby Reapery. Hmm, troszkę bym musiał mikrować te moje dronki. Pojawiły się pierwsze linki. Gonią do Reaperów.
Our forces are under attack.
No i dopiero teraz Queen'ę. Jeszcze może nawet wcześniej powinienem robić. Eee, robić. Co robić? Jezu, jak ja zamulam grając. Powinienem chyba dogrywać głos. Eee, jeszcze później, po-, wcześniej powinienem robić tego pula oczywiście, tak mi się wydaje. Straciłem tego owka niestety, więc trochę dupa. Jeszcze mam trochę czasów do Helionów. Myślę, że za wcześnie zrobiłem ten Baneling Nest. Mogę później. Teraz mi się zbuduje w szóstej minucie, a Bane'ów jeszcze nie potrzebuję, więc trochę strata. Upgrade do speeda mi się zrobił. Supply block. Czy mi się robi jakiś overlord? Nie robi mi się żaden overlord. Więc kicha. No widzę, że będę musiał powtarzać to. Już mam szesnaście saturacji w jednej i drugiej bazie, więc teraz tylko i wyłącznie linki powinienem robić. No dobra, czy to mi wystarczy na sz-, cztery heliony? Teraz by wjeżdżały. Mogłoby nie wystarczyć. Z Queenem może jeszcze, ale nie chciałbym stracić dronek. No ale słabo mi to weszło. No okej, nie wszystko musi wychodzić za pierwszym podejściem.
Nie.
We require more.
Jeszcze komp atakuje tutaj, ja pierdzielę. Ładnie się ustawiły w Mariny Bane'y, a nie chcę tracić Bane'ów na Maraudery, wystarczą linki. No i dobra, mój atak wskoczył około ósmej minuty. Wolałbym, żeby wskoczył minutę wcześniej, więc spróbuję to jeszcze raz zrobić. Później zrobię Baneling Nesta. Nie będę miał supply blocka, będę pilnował moich overlordów. I co z tym poolem? No może jeszcze wcześniej tego poola robić? Nie, nie ma sensu. Pool musi być gotowy w moment, kiedy hatche się zrobią. Więc może hatche wcześniej? Spróbujmy jeszcze raz. Zrobię troszeczkę wcześniej hatche. Wszystko tak samo. Start. Albo nie. Stefano też miał około trzydziestej minuty Queeny, więc dwadzieścia sekund. Kurde, co ja gadam. Stefano też miał trzydzieści sekund po tym, jak wbiegły mu Reapery Queeny i jakoś przeżył, dużo nie stracił. Więc powinno być dobrze. Zacznę tak jak było. Teraz w bezpieczniejsze miejsce owka wrzucę, bo bardzo bym chciał wyskoczyć moimi lingami w momencie, gdy przybiegają heliony. A w ostatniej grze prawie się spóźniłem na te heliony. Główna rzecz, późniejszy Baneling Nest.
We require more minerals.
Może nawet w szóstej piętnaście go zacznę.
We require more minerals.
Tak będzie dobrze. Minutę później ponad.
Tego owka nie wysłałem gdzieś na śmierć? Tutaj. Może sobie iść tutaj. Robić tą haczę wcześniej czy nie? Nie. Tak jak ostatnio będzie. No i co? Będzie trzysta? I idealnie.
Require more minerals.
To mi się podoba. Taki początek dobrze wróży. I teraz zrobimy piętnasty pool, tak jak ostatnio. Przyjrzę się dokładnie, w której minucie będę miał queeny i obronę. O. Teraz owek siedemnasty. Gdzieś go damy. Na Xel'Nagę niech będzie. Za dwadzieścia sekund Reapery.
We require more minerals.
Troszkę opóźniłem jednego Queena, ale to nie szkodzi. Akurat lingi są, dobra. dziesięć sekund po przejściu Reaperów będę miał linki. Podoba mi się to.
Spawn more overlords.
I teraz Queeny. Jak już lingi przestaną starczyć. Dobra, teraz sobie ładnie poradziłem z owkami. Już mi się jeden buduje, więc supply blocka na pewno nie będzie. I robię drony, nie robię tego Baneling Nesta jak ostatnio. Z tych larw zrobię jeszcze drony, a z następnych zrobię już lingi.
Not enough energy. Not enough energy. We require more minerals.
I jeszcze jednego owka. I teraz jeszcze zrobię Baneling Nest.
O, jak larwy wyskoczą w szóstej piętnaście, zacznę lingi, to będą akurat na siódmą. Super.
Not enough energy.
Dobra, czekamy, aż się wyklują. Baneling Nest zaraz się zrobi. O, już mi się podoba ten timing. I teraz przebiegają heliony. Siódma minuta. Ja je okrążam lingami i giną. Ja pierdzielę. Nie zacząłem speeda do lingu. <laughs> Boże. Wy to na pewno zauważyliście wcześniej, tak? Teraz powinien być już dawno zrobiony speed do lingów. Teraz powinienem być tutaj już dużo wcześniej. Zrobić te nieszczęsne bane'y i dobiec do przeciwnika. Ale dobrze, że zagrałem na kompa, bo przynajmniej nikt na ladderze się ze mnie nie śmiał z tego powodu. Tragedia. Komp mnie rozwalił teraz, bo były speed. Wolne lingi. Zobaczmy, jak bane'y sobie radzą na kompa, no przynajmniej. Przynajmniej sobie trochę poradziły. Ja pierdzielę, czuję się tak... <laughs> tak lamersko teraz. No ale trudno. Myślę, że następnym razem, jeśli nie zapomnę tego speeda do lingów, nie wiem, jak to się stało, że go zapomniałem, to ten timing będzie dosyć dobry. Nie chcę się jeszcze raz grać z kompem. Myślę, że już mam mniej więcej to ogarnięte. Eee, mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, dajcie znać. Jeśli nie, dajcie znać, dlaczego nie. Eee, I przynajmniej, przynajmniej pokazałem wam, jak ja robię swoje buildy. Eee, daję jeden A na przeciwnika, bo już mi się nie chce męczyć z tą grą. I jeszcze małe ogłoszenie. W weekend, czyli w zasadzie jutro w sobotę, będę organizował, a raczej współorganizował turniej z Raphewem. Będziemy kastować turniej dla brązy, brązu, silvera i golda for fun całkowicie. Więc zapraszam wszystkich, około godziny osiemnastej zaczniemy. Link jest w opisie filmiku, ewentualnie na mojej stronie. Natomiast w niedzielę będę organizował swój własny turniej z okazji pięćdziesięciu subskrypcji, za które wam bardzo dziękuję. Też o godzinie osiemnastej i prawdopodobnie też będę kastował razem z Rafałem. Turniej ten to Imba Cup, już może o nim słyszeliście, no teraz te nieszczęsne skrzydełka się włączyły.
E, Będzie on polegał na tym, że um, <laughs> teraz jestem tak zdistraktowany przez te skrzydełka, że aż nie jestem w stanie wam powiedzieć. Turniej będzie polegał na tym, że będą walczyć ze sobą gracze z różnych lig i z, aby zbalansować te gry, gracze na czacie będą wymyślać różne dziwne zasady w stylu siedemdziesiąt procent H P jednostek, tylko dwa budynki do zbudowania z każdej kategorii, granie bez upgrade'ów, co wam dusza podpowie, <laughs> to powiedzcie, zaproponujcie i najlepsza propozycja stanie się zasadą w konkretnym meczu. Meczów będzie dziesięć, wygrany przechodzi dalej. I tyle. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić. Na razie. Cześć!